Piszecie w tych swoich postulatach, konkretnych czterech, tutaj do nich dołączona jest ta preambuła, bardzo taka, już zdążyłem to przejrzeć, przeczytać, emocjonalna i ta puenta: zamiast stawiać kolejne inteligentne maszyny, postawcie nas, abyśmy czuli się potrzebni i mogli sobie dorobić do emerytury. To jest taka prośba, która mocno chwyta za serce. Ja nie wiem, od razu mówię, czy uda się zrealizować wasz pierwszy postulat powołania Ministerstwa do Spraw Seniorów w najbliższej kadencji, bo zdaje się, że jeszcze tak zwana klasa polityczna musi zrozumieć, dojrzeć, policzyć sobie, że to nie ten spór, który toczymy od 30 lat, dwóch wielkich obozów politycznych jest dzisiaj najbardziej istotny, ale to jest spór dwóch wielkich grup wiekowych, o których powiedziałem przed chwilą, które nie będą się ze sobą naparzały na ulicy, ale które dzisiaj mają często różne interesy, że on musi zostać zaopiekowany, że politycy muszą znaleźć receptę na rozwiązanie tego właśnie kłopotu. Kiedy będą przychodziły osoby starsze i mówiły, nam się należy więcej, bo dłużej pracowaliśmy, a młodzi będą mówili, ale to nam się należy więcej, bo my dopiero startujemy w życie. To jest spór, który dzisiaj polityka będzie musiała rozstrzygnąć, jeżeli Polska ma być zasobnym państwem. Więc z czasem być może takie ministerstwo będzie potrzebne.